To już kolejna edycja Zielonego Roweru, programu, który nie tylko edukuje młodzież w szkole, w klasach, ale także i edukuje, pozwala poszerzać wiedzę edukatorom leśnym podczas drugiego dnia, kiedy też sami biorą udział w zajęciach i uczą się nowych metod edukacji w edukacji leśnej, tak aby dostosować te metody no, do zmieniającego się świata, do zmieniających się potrzeb społeczeństwa. Leśnicy przyjeżdżają do nas z całego kraju, starają się uczestniczyć aktywnie w tych zajęciach, bardzo dobrze się do nich przygotowują. Można powiedzieć, że z roku na rok scenariusze pisane, scenariusze zajęć są coraz lepsze i wybór tych edukatorów jest coraz trudniejszy. My też, można powiedzieć, jako edukatorzy, leśnicy uczymy się cały czas tego, co społeczeństwo oczekuje, uczymy się tego, jak postępować na zajęciach edukacyjnych i dzięki temu staramy się sprostać wszystkim tym wymaganiom, które są, można powiedzieć, które stawia przed nami edukacja leśna. Nagrodą za przeprowadzenie zajęć w najlepszy sposób jest oczywiście ten nasz słynny rower, nie zawsze do końca zielony, ale jednak rower, tak aby uhonorować tego kogoś, kto przygotował najlepsze zajęcia.
Zielony Rower właśnie łączy przyjemne z pożytecznym. Przyjemne, czyli prowadzenie zajęć i oddanie kawałka siebie dla szkół, ale też pożyteczne, czyli edukatorzy również się szkolą, poznają nowe metody pracy i co ważne, to jest moment i miejsce na to, żeby spotkali się pasjonaci, żeby nakarmili się wspólnie swoją energią i potem mieli też więcej pomysłów i energii do swojej pracy, którą na co dzień wykonują jako edukatorzy leśni.
Ludzie, którzy wyjeżdżają z zielonego roweru, em, przyjeżdżają z nowymi pomysłami i dzięki temu mogą lepiej, fajniej, ciekawiej, bardziej e, efektywnie e, opowiadać o przyrodzie, bo tak de facto to jest celem naszej pracy i celem tego, co robią edukatorzy leśni, czyli zarażanie naszą pasją uczestników naszych zajęć.
Ja bym chciała pokazać dzieciom, jak tak naprawdę wygląda jeden dzień z mojej pracy. Będzie to taki typowo praktyczny dzień. Zabiorę ich w teren i pokażę im, jak wyznacza się drzewa trocinkowe, dlaczego, co się dzieje u nas w regionie, że panuje susza, jak się ścina drzewa i jak się zrywa drzewa.
Jedziemy z koleżanką do szkoły prowadzić edukację. Ja przedstawię dzieciakom, co można z lasu jakby wyciągnąć, wyprodukować, tak? Jak można z niego korzystać. I także opowiem o pracy leśnika, czym, czym leśnik się zajmuje, tak? W swojej pracy w terenie.
Edukatorzy cały czas pełni pasji, pełni energii wyruszyli na rowerach do szkół. Szkoły się przygotowały, czekają na edukatorów. Są przygotowane przedstawienia, pięknie udekorowane sale. W szkołach jest prawdziwe święto lasu. Dzieci są ubrane na zielono, a leśnicy z całej Polski, przyjechał także na przykład kolega aż z dyrekcji szczecińskiej na hulajnodze. Przejechał całą Polskę na hulajnodze, aby dzisiaj przekazywać wiedzę leśną, edukację leśną nieść dalej w świat dla dzieci. Dzieci są tak zadowolone z zajęć, że są zapraszani potem edukatorzy do klas, gdzie w ogóle nie miały się odbywać lekcje, ale kolejne dzieci, wiedząc o tym, jak wspaniale było, chcą także usłyszeć, co przyniósł, jaką wiedzę przyniósł leśnik. Więc leśnik zamiast wrócić po godzinie zajęć, przyjeżdża nam po czterech godzinach, bo przeprowadzał kilka zajęć pod rząd.
Dzieci mają dzisiaj szansę poznać tak naprawdę nasze lasy. Mają szansę dowiedzieć się o drzewach leśnych i o gospodarce leśnej. Chcę im przekazać to, to jakby taki pierwszy stopień do wiedzy leśnika, do gospodarki leśnej, do zrównoważonego rozwoju, aby te dzieci mogły dowiedzieć się, jak korzystać z lasu, jak korzystać z jego piękna i z tego, żeby faktycznie idąc do lasu mogły znać te drzewa, mogły pochwalić się tą wiedzą rodzinie, znajomym, żeby te dzieci faktycznie świadomie korzystały z lasu. Kto wie, jakie kolory mają jesienne liście? Dokładnie. Dokładnie, te wszystkie kolory tak naprawdę, nie wiem, czy mi uwierzycie, w liściach są cały czas.
Mi się bardzo podoba, bo możemy się dużo rzeczy nauczyć. Większość tak naprawdę o drzewach. Możemy się nauczyć, jak na przykład, jak na przykład działa to, że drzewa jakby sobie same robią pokarm. Możemy nauczyć się też rozpoznawania drzew przez liście i przez ich owoce. Ta lekcja nie jest nudna, to jest taka super jakby fajna lekcja przyrody, gdzie możemy się więcej, jak, więcej nauczyć o drzewach.
Przedstawiamy obiekty albo mówimy o różnych obiektach, które spotykamy, czy to w lesie, czy gdzieś na spacerze, gdziekolwiek, ale mówimy o tych obiektach w taki sposób, żeby wzbudzić w odbiorcy jak najwięcej emocji. No i dzięki temu mamy więcej pewności, że taki odbiorca zapamięta taki obiekt, no właśnie poprzez wywołane w nim emocje.
Spójrzcie na te małe drzewo. Co prawda nie jest pokaźnej wielkości, ale to dąb.
Pracujemy w lesie z taką metodą interpretacji dziedzictwa przyrodniczego. Jest taka metoda, która jest metodą komunikacji między odbiorcą a przewodnikiem tak naprawdę i uczymy się wykorzystywać tę metodę właśnie w takiej praktyce edukatora leśnego. To jest metoda, która jest skierowana do osób dorosłych i to jest nowa rzecz, która się w Europie już pojawiła dawno temu, natomiast próbujemy ją troszkę na grunt polski i także na grunt leśny przeszczepić. Leśnicy uczą się nawet nie tyle opowiadać, co wchodzić w dialog i to jest zasadnicza różnica tak naprawdę między opowiadaniem o lesie, a włączaniem ludzi w doświadczenie ich, czyli ich leśników, ich edukatorów, ich przyrodników jako takich.
A liderem edukacji leśnej została Karolina Grabowska, Nadleśnictwo Żmigród.
Pierwszego dnia my edukujemy dzieci, opowiadamy im o lesie, opowiadamy o wszystkich, y, o naszej pracy, a tak naprawdę drugiego dnia to my wcielamy się w rolę tych uczniów, ponieważ to my jesteśmy edukowani, dowiadujemy się nowych rzeczy, jak pracować z tymi dziećmi, jak do nich mówić, y, jak interpretować różne zdania, żeby one nas zrozumiały. Także Zielony Rower to naprawdę super miejsce. Poza tym pracujemy w super grupach, gdzie każda grupa robi zupełnie inne rzeczy. Możemy się sami, sami z sobą z całej Polski zintegrować, więc jeśli o to chodzi, to naprawdę strzał w dziesiątkę z tym programem.
Mamy wspaniałych edukatorów, jest to creme de la creme naszej służby leśnej. Mam nadzieję, że tak pozostanie i że ci młodzi ludzie w dużej mierze, którzy zajmują się tą edukacją leśną, będą kreować pozytywny wizerunek leśników w naszym kraju, ale również i za granicą.